Mimo nie najlepszej aury, dość sporo osób uczestniczyło w rodzinnym pikniku w Jodłowniku.
Nikt się nami nie przejmuje, a wokoło same.
Na wieczornym koncercie Kordiana, który został zaproszony przez organizatorów, przyszli zarówno jego fani, jak i osoby, które chciały się najzwyczajniej zabawić. Artysta zaśpiewał swoje najbardziej znane utwory.
Dziewczynie serce skradł, czarnej ma.
A publiczność, mimo przenikliwego zimna, dobrze się bawiła również na scenie.
Mam nadzieję, że gardło już macie rozgrzane.
Na zakończenie pikniku miała miejsce dyskoteka. Pod sceną bawiła się głównie młodzież w rytm muzyki, którą zapowiadał DJ On Beat.
No to słuchajcie, za chwileczkę również troszeczkę poklaszczemy. Mam nadzieję, że gardło już macie rozgrzane.